Najważniejszą rzeczą jest prezentacja tejże oto monety, która jest pierwszą monetą z jednej strony upamiętniającą określone wydarzenie, wspaniałe wydarzenie w naszej historii, a z drugiej strony jest monetą w pełni obiegową. Od 22 maja te pięciozłotówki w ilości 1,5 miliona sztuk znajdą się w portfelach Polaków.
25-lecie polskiej wolności to także 25 lat procesu umacniania niezależności i pozycji banku centralnego. To także umacnienie zasad wolności gospodarczej, zasady suwerenności państwa. Dlatego niesłychanie się cieszę z tego i dziękuję, że za przyczyną działania Narodowego Banku Polskiego będzie funkcjonował w Polsce w wymiarze masowym taki dotykalny, mierzalny symbol naszej odzyskanej 25 lat temu wolności w postaci monety obiegowej. To jest okazja, że każdy z nas będzie mógł te 5 złotych dotknąć, pomyśleć choć chwilę, że to też jest cząstka sukcesu polskiego, że każdy pieniądz, za który można coś kupić, to jest cząstka sukcesu wspólnego, na który trzeba było pracować. Trzeba było pracować, trzeba było zabiegać i którym należy się dzisiaj cieszyć. Patrząc na tą monetę, myślę sobie, że to bardzo dobry, dobrze wybrany symbol, ta ręka uniesiona w geście zwycięstwa z V. Dobre, bo przekraczający także wszystkie najprostsze skojarzenia, a jednocześnie niesłychanie prosty we własnym wyrazie. Bo przecież ten gest ręki uniesionej w nadziei zwycięstwa to był symbol solidarności. Ale ja, patrząc na tą monetę, najbardziej pierwsze skojarzenie, jakie miałem, to z dłonią uniesioną przez Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego niekomunistycznego premiera wolnej Polski. To był gest, ręka uniesiona nie tylko w geście zwycięstwa, ale w geście zapraszającym do współpracy wszystkich. I tak jak kiedyś ten gest, ta fałka słynna była symbolem ważnym dla jednego środowiska politycznego, dla jednego obozu politycznego, tak myślę, że od momentu, kiedy użył go Tadeusz Mazowiecki w polskim Sejmie, tworząc rząd, zapowiadając jego program, stał się własnością całego narodu, bo też i wolność jest przecież źródłem i radości, i satysfakcji, źródłem także nieustannej pracy i wysiłku ze strony wszystkich, którzy tworzą współczesną ojczyznę. Serdecznie za to dziękuję i mam nadzieję, że każdy z nas będzie miał odrobinę satysfakcji, wyjmując te 5 złotych z własnej kieszeni, z własnego portfela, myśląc o tym, że długa była droga, 25 lat to jedno pokolenie, do sytuacji, w której możemy myśleć o Polsce, także w tej kategorii, że przeżywamy W sumie złoty okres, złoty wiek w naszej ojczyźnie, prawie że nieporównywalny z żadnym okresem w ciągu tysiącletniej historii. Tak to już jest z ludźmi, z nami, także Polakami, że nawet żyjąc w okresie złotym, nam się czasami wydaje, że on jest zaledwie żółty. Myślę, że te 5 złotych, który ze znakiem, symbolem i zwycięstwa, i symbolem właśnie 25-lecia pracy i jej efektów, będzie przypominało o tym, że żyjemy w jakiejś mierze w złotym wieku narodu polskiego, państwa polskiego. Dziękuję za to Narodowemu Bankowi Polskiemu.